Bo Polacy, i tu dochodzimy do clou naszej problematyki, Polacy w ciągu najbliższych dwóch lat zostaną zapytani, czy chcą oddać suwerenność Brukseli. I co zrobić, żeby powiedzieli, że tak? Muszą stwierdzić, że tam będzie lepiej. Czyli co muszą stwierdzić? Że tu jest gorzej. Tu musi być gorzej. Musi być naruszona podstawowa potrzeba każdego człowieka. Potrzeba bezpieczeństwa. Jeżeli nie będziecie mieli Państwo poczucia bezpieczeństwa, jeżeli reszta Polski nie będzie miała poczucia bezpieczeństwa, to będą gotowi za Stanisławem Augustem z aktu abdykacji, abdykacyjnego powiedzieć, niech mocarstwa ościenne zapewnią spokojność poddanym naszym. Tak będzie. Szczególnie, że pytanie na referendum rozbiorowym, które nas czeka, o czym za chwilę, to pytanie na referendum rozbiorowe to nie będzie pytanie, czy chcesz oddać suwerenność Polski Brukseli. To będzie pytanie, czy pan, pani, to optymistyczny wariant, czy pan, pani wyraża zgodę na ratyfikację przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej traktatu o zmianie traktatów o funkcjonowaniu Unii Europejskiej, bla, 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 bla. Będzie tak, nie. I wszystkie media, wszystkie media będą mówiły tak. To jest zgoda na silną Europę i silną Polskę w silnej Europie. To zgoda na wzrost gospodarczy, na dobrobyt, na wolność, na szczęście, na przyszłość naszych dzieci. A głos na nie to głos na wyrzucenie na margines świata, to głos za wspólnotą z Kremlem, to głos za upadkiem, to głos za ciemnogrodem. Tak będzie.
A czy jest to zgodne z konstytucją?
A.